Witajcie, moi drodzy, to znowu ja, Monika, i kanał Perfumowy Orient Express. Nadaję z mojego kącika perfumowego. Moi drodzy, zrobiło się zimno. <laughs> Zrobiło się zimno, a w Anglii generalnie jest dosyć ciepło, więc dzisiaj będę spowita kocem, będę okryta kocem. Mam nadzieję, że nie obrazicie się na mnie o to. Moi drodzy, chciałam nagrać taki krótki filmik, bo za kilkanaście godzin wyjeżdżam do Polski. No i później przez 2 tygodnie te filmy mogą się nie pojawiać, a może będą jakieś takie nieregularne, spontaniczne nagrania. Także chciałam się z Wami pożegnać tak jakby na taki króciutki czas, tak, bo może tak być, że nie będę miała czasu nagrywać, a może wręcz przeciwnie, uda się zrobić jakąś relację z perfumerii niszowej, bądź z Yves Rocher, bądź z różnych innych okoliczności przyrody, w których będę. Moi drodzy, odniosę się do kilku komentarzy i jeszcze zrobię takie postscriptum do ostatniego filmu. Widzicie, znowu moje oczy są dosyć zmęczone, bo sporo miałam roboty przed wyjazdem i z troszeczkę stresu, bo mimo że podobno mężczyźni są bardzo konkretni, oczekują konkretnych dyskusji, konkretnych rozmów, to wiecie, z przewoźnikami, z którymi jadę, no miałam troszeczkę kłopotów, tak. W każdym razie zobaczymy, czy się uda dojechać bez problemu. I tak w ogóle to chciałabym Was zapytać, może macie dla mnie jakąś radę, może powinnam coś przetestować szczególnego, co jest tylko i wyłącznie w Polsce, nie wiem, w Rossmannach, Hebe, czy gdziekolwiek, w Yves Rocher. Dajcie znać, jeżeli uważacie, że powinnam coś przetestować, a jestem w Polsce obecnie tak raz do roku albo i nawet rzadziej. Także chciałabym, wiecie, nacieszyć się tym, co jest w Polsce generalnie, bo tęsknię oczywiście za Polską. Wiem też, że podobno nadchodzą jakieś ogromne mrozy. Czy to jest prawda? Mogę przeżyć lekki szok, bo tutaj w Anglii jednak jest dosyć ciepło. Nie ma nigdy śniegu. Tutaj, gdzie jestem, śnieg pojawia się raz na kilkanaście lat. Czy w Polsce zastanie mnie śnieg i lód, gołoleć? Zobaczymy. Moi kochani, w tym filmiku jeszcze przeczytam Wam takie kilka dosłownie ciekawostek, które znalazłam dzisiaj na temat paczuli. I zrobię takie postscriptum do ostatniego filmu o Volupte, bo moja recenzja cieszy się zainteresowaniem. Jak widzę, sporo komentarzy, sporo osób napisało, że ten zapach nie przypadł Wam do gustu, a ja, ponieważ robiłam recenzję na gorąco, to zrobię sobie po kilku dniach postscriptum i zobaczycie, jakie są moje wnioski po kilku dniach noszenia. A noszę ten zapach cały czas, czyli musiał przypaść mi do gustu, skoro noszę go dzień po dniu przez cały czas i on tak bardzo ciekawie otula. Naprawdę jest bardzo cieplutki, bardzo też taki tworzący taką aurę wokół nas ciepła, taką ciepłą właśnie poduszeczkę, kocyk, cały czas go czuję wokół siebie, ma doskonałą projekcję. No dobrze, to od czego zaczniemy? Moi drodzy, może zacznijmy od tych ciekawostek na temat paczuli. Już Wam tutaj przeczytam. Moi drodzy, paczula to najpotężniejszy ze wszystkich zapachów pozyskiwanych z roślin. No powiem Wam, że tego nie wiedziałam, że on jest najpotężniejszy. W stanie nieskażonym, według słów XIX-wiecznego perfumiarza Charlesa Peace, nie jest on przyjemny. Tak w naturze. Nie jest on przyjemny. Już momencik. Oj, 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 coś się zacięło. Dajcie mi chwilkę. Zawsze się coś musi zaciąć. <laughs> Moi drodzy, tak. Najpotężniejszy zapach pośród wszystkich roślin. Już tutaj dajcie mi chwilkę. Tak. Według perfumiarza, XIX-wiecznego perfumiarza Charlesa Peace, nie jest on przyjemny. Ma zapach mchu lub stęchlizny. Pachnie starymi płaszczami. Nic dziwnego, że stosuje się go w dużym rozcieńczeniu. I co jeszcze, moi drodzy? Co jeszcze? Już Wam czytam. Już Wam czytam. Paczuli przybyła do Europy dziwną drogą. W czasach wiktoriańskich panowała moda na kaszmirowe szale i nosiła je sama królowa. Brytyjscy producenci próbowali zarobić na modzie, wytwarzając imitacje tych szali. Robili je maszynowo i można było je wyprodukować taniej niż oryginały. Ale indyjskie szale można było łatwo odróżnić od imitacji, ponieważ zawsze unosił się w nich zapach paczuli w tych indyjskich szalach. Dlatego brytyjscy producenci zaczęli importować paczule, aby nadać zapach swoim domowym szalom. Następnie perfumiarze odkryli ten zapach i zaczęli wprowadzać paczule, importować paczule do Wielkiej Brytanii. Tak. Wprowadzali na rynek ekstrakt z paczuli, który był nalotem paczuli zmieszanym z nalotem róż i mocno rozcieńczonym alkoholem winnym. No proszę. A dlaczego w tych indyjskich szalach można było wyczuć zapach paczuli? Jak sądzicie?
Jak sądzicie? Zaraz tutaj do tego dojdziemy. Tak. W Indiach i w krajach orientalnych paczula i kamfora była stosowana do właśnie jakby zapobiegania, do aromatyzowania bielizny, do aromatyzowania materiałów i również dlatego aromatyzowano właśnie szale i materiały i bieliznę paczulą, dlatego że wierzono, iż ona ma zdolność odstraszania moli. Również stosowano ją do produkcji olejków i szamponów do włosów. Tak, ale najbardziej zrobiło na mnie wrażenie to zdanie, że paczula jest najmocniejszym, absolutnie najmocniejszym akordem pośród wszystkich pozyskiwanych roślin. Dlatego też jest w większości tak naprawdę perfum w bazie zwykle, utrwala zapach i właśnie jeszcze wzmacnia te inne akordy. Tak? To jest ciekawe. Ja mam z paczulą taką relację, wiecie, flirciarską, tak bym powiedziała. Są takie momenty, są takie miesiące, są nawet całe lata, kiedy uwielbiam zapachy paczulowe, a potem sobie robię taki detoks i przeskakuję w jakieś inne rejony, tak? Ale generalnie paczulę lubię. I teraz odniosę się, moi drodzy, do Waszych komentarzy. Przede wszystkim moje dwa ostatnie filmy. Jeśli chodzi o, właściwie trzy ostatnie, bo będę mówić o Yves Saint Laurent, o Volupte i o Guerlain i Millesime Iris. Bo pojawiło się sporo komentarzy i sporo takich smutnych minek, że zapachu Guerlaina nie można już kupić. Ja, będąc w Anglii, sprawdzając na stronach angielskich, anglojęzycznych Guerlaina, widzę ten zapach wciąż dostępny za 105 funtów, czyli 510 zł, 50 ml bodajże. Również na innych stronach anglojęzycznych można ten zapach kupić i jest wysyłka do Europy. Nie jest ona wcale taka droga. To tyle tytułem informacji. Być może zapachu nie ma w Polsce, a być może są to tylko takie przerwy, wiecie, magazynowe, że tak powiem. Może będą te magazyny znowu zapełnione. Mamy początek roku, trudno mi powiedzieć, nie ma mnie w Polsce. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o Yves Saint Laurent, moi drodzy, pojawiło się kilka komentarzy ze zwróceniem uwagi, że powiedziałam w tym filmie o Yves Saint Laurent, że wybrał drogę życia homoseksualnego. Tak, to było niefortunne, przyznaję. Przyznaję, że to było niefortunne. Ja troszeczkę tak filozoficznie podchodzę do życia i mając za sobą takie, wiecie, podglebie psychologiczne, psychologią interesuję się od x lat i w ogóle takie trochę filozoficzne spojrzenie na rzeczywistość, gdzie tak naprawdę w tych wszystkich takich naukach duchowych mówimy często, że człowiek wybiera. Człowiek wybiera różne rzeczy sam. W tym sensie, że wiecie, wszystko jest naszym wyborem tak naprawdę. Oczywiście mówimy tutaj o ludziach dorosłych, nie mówimy o dzieciach. Dzieci nie mogą wybierać. Rodzą się w konkretnej rodzinie, społeczności, są skazane na dorosłych, na takie bądź inne traktowanie do pewnego momentu. Natomiast ja tutaj mówię o ludziach dorosłych. W moim mniemaniu większość rzeczy wybieramy. Jeżeli nieświadomie, to podświadomie, po prostu wybieramy. I oczywiście to sformułowanie, że Yves Saint Laurent wybrał drogę życia z mężczyzną, to było niefortunne sformułowanie, ale już wytłumaczyłam w komentarzach, o co mi chodziło. Już nie będę teraz tego wątku jeszcze raz poruszać, bo gdybym tutaj miała jakiś, nie wiem, niewłaściwy stosunek do homoseksualistów, to nie nagrywałabym takiego filmu, prawda? Pewnie nie. Absolutnie jestem tolerancyjną osobą i proszę się nie obawiać. Po prostu to sformułowanie było niefortunne. Przyznaję, przyznaję, bez bicia. Nie trzeba mnie bić. <laughs> Moi drodzy, a teraz jeszcze odniosę się do Volupte. Niedrogi zapach Sophie Grojsman, marki Oscar de la Renta. Ja mam również właśnie z tymi zapachami Sophie Grojsman, również mam taką relację nierówną, ponieważ posiadam Eternity, zresztą Eternity nosiłam na moim ślubie, ale mój ślub był wtedy, gdy miałam 21 lat, więc bardzo dawno temu. W każdym razie, tak czy inaczej, nosiłam Eternity na ślubie, to też zapach Sophie Grojsman i mam Trésor, w Trésor byłam zakochana około 4 lata temu, naprawdę tak maksymalnie, że po prostu nosiłam Trésor codziennie. Eternity mam, Trésor mam, Exclamation miałam i te zapachy Sophie Grojsman, one do mnie tak przychodzą, wiecie, falami. Falami mam taki zachwyt, potem natomiast odstawiam, troszeczkę mnie czasami męczą, ale to tak ze wszystkimi perfumami w sumie jest, że ja je odstawiam na jakiś czas po to, żeby później do nich wrócić. I tak było z Volupte, że to był ten moment, kupiłam je w styczniu niedawno, to był ten moment, kiedy ja miałam Trésor i go nie używałam przez kilka miesięcy. Po prostu nie miałam ochoty na Trésor. No i wiecie, ten zapach przetestowałam w TK Maxx i mnie zachwycił, bo oczywiście on jest bliźniaczo podobny do Trésor, ale ma coś jeszcze. Ma więcej składników, ma więcej owoców, ma więcej kwaskowatości i jest, powiedzmy, są w nim subtelne różnice. I teraz tak, kupiłam go na tej fali, bo przypomniałam sobie, wow, ja jednak lubię tego Trésora, ja jednak lubię tego typu zapachy ciepłe, różane, otulające, różano-owocowe.
Ten zapach jest bardzo wytrawny, naprawdę, i to mi się bardzo podoba, bo moje gusta tak krok po kroku jakby skręcają w stronę jednak perfum wytrawnych. Jestem w stanie bardzo docenić perfumy wytrawne, zwłaszcza jeżeli towarzyszy im odrobina goryczki i sporo kwaskowatości. A taki jest ten zapach. I powiem Wam, że od kiedy go noszę, od kilku dni, to mam wrażenie, że on się cały czas maceruje. Naprawdę. On był troszeczkę inny na początku. Może dlatego, że był w sklepie, no może dlatego, że musiał się ogrzać w domu, tak? Ale po prostu jakby dzień po dniu on mi pachnie lepiej i lepiej, coraz lepiej. Jakby tak dostrzegam jeszcze inne niuanse, właśnie sporo takiej kwaskowatości troszeczkę innej niż w Trésor i sporo właśnie tych owoców, które oczywiście one są przez chwilę tak naprawdę w nutach głowy, ale jednak dostrzegam różnice, subtelne różnice pomiędzy tym zapachem a Trésor. I teraz powiem Wam coś, co Was zaskoczy. Ten zapach podoba mi się bardziej niż Trésor. <laughs> I teraz tak, część osób napisała, że lubi Paris, ale nie lubi tego zapachu. Część osób napisała, że lubi Trésor, ale nie lubi tego zapachu. Albo lubi ten zapach, ale nie lubi Trésor. To jest właśnie magia perfum, że perfumy od tej samej pani, ta sama pani je stworzyła, o podobnym składzie, jednak one mogą się tak różnie układać i robić różne na nas wrażenie. To jest niesamowite dla mnie i bardzo ciekawe. W każdym razie postscriptum do mojej recenzji jest takie, że dla mnie ten zapach jest o wiele bardziej złożony i ciekawszy w tym momencie mojego życia niż Trésor i niż Paris. Czyli ja ten zapach jakby z tych wszystkich, o których mówiłam w tej chwili, najbardziej lubię. Oczywiście można jeszcze doszukać się troszeczkę podobieństwa do Ivresse, które też stworzyła Sofia Grojsman, ale jednak Ivresse to jest szypr owocowy z o wiele bogatszym składem, właśnie z szampanem jeszcze, z mchem dębowym i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy zapach owocowo-kwiatowy, typowy owocowo-kwiatowy zapach. Moi drodzy, myślę, że na tym zakończę. Nie wiem, czy jeszcze jest coś, co chciałabym Wam powiedzieć. No, dajcie znać, czy uważacie, że powinnam coś szczególnie przetestować w Polsce. Czy jest coś, co jest tylko w Polsce, może z jakichś polskich zapachów, które powinnam przetestować. Moi drodzy, będę się odzywać z drogi, pewnie nagram jakieś filmy takie krótkie, może te shorty, a może jakiś dłuższy film z jakiejś wizyty w perfumerii. Trudno powiedzieć, bo wiecie, w podróży to jest różnie. Trudno mi przewidzieć, co dokładnie się tam wydarzy w Polsce, bo mam dużo, dużo miejsc do odwiedzenia, dużo spraw do załatwienia i nie wiem, jak tam się będą sprawy układać. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że przygotuję jednak dla Was jakieś filmy, a jeżeli nie, to po prostu będziemy się komunikować za jakieś 10 do 12 dni. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.